Krótko o tym, czym są tak zwane basiowe godziny. Basiowe godziny zawdzięczają swoją nazwę pani minister edukacji Barbarze Nowackiej. Zmiany przez nią wprowadzone dotyczą wynagrodzeń nauczycieli. Zmiany zakładają, że nauczyciel nie dostanie wynagrodzenia, jeżeli był przygotowany do pracy, ale klasa z jakichś przyczyn się nie pojawiła. To znaczy była na wycieczce, poszła na wagary, albo jeżeli uczeń ma indywidualne zajęcia i również na nich się nie pojawi, takie wynagrodzenie nie zostanie nauczycielowi wypłacone. W efekcie coraz mniej nauczycieli decyduje się na to, żeby zabierać uczniów w ogóle na wszelakie wycieczki do teatrów, kin, muzeów czy innych centrów kultury. Dlaczego? Jak możemy przeczytać na stronie R P kropka P L, dlatego że nauczyciel zabierający klasę na wycieczkę pozbawia zarobku nauczycieli, którzy zostają, którzy nie zostali powołani na opiekunów. Oni bowiem według swojego planu powinni mieć zajęcia z daną klasą, ale skoro jej nie ma, to nie dostaną wypłaty. Nauczyciele tracą pieniądze, dzieci tracą wycieczki. A co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie mi znać w komentarzu i widzimy się w następnym filmiku. Pa!